Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus!
Była przebojem na Legnicy. Idź i kochaj.
Słaby i wiesz, co dobrze, nie zastanawiaj się i wyruszaj w drogę.
Jest pierwsza edycja Ruah Festiwalu, przedsięwzięcia, które organizowało Katolickie Stowarzyszenie Wiernych Nowa Ewangelizacja, mające na celu ukazać rolę Ducha Świętego w naszym codziennym życiu. A że jest to w formie koncertu muzycznego i festiwalu, to tylko jest to forma, która ma o tym powiedzieć, czyli muzycy, śpiewacy będą mówić przez muzykę i słowa, ale także i przez nutki o tym, kim jest dla nich Duch Święty tak naprawdę na co dzień, bo to o to chodzi dzisiaj.
Ponieważ jestem dumny, że w Częstochowie dzieją się ważne rzeczy, piękne rzeczy, duchowe zmagania i duchowa chwała brzmi w miejscach, gdzie na co dzień rozbrzmiewają zupełnie inne dźwięki. I powiem wam, że dla mnie to jest zupełnie też niesamowite stanąć tu przed wami, ponieważ dokładnie na tej scenie 45 lat temu miał miejsce debiut estradowy naszego rodzinnego zespołu, który nazywał się Niedzielna Szkółka Ojca Stanisława. Wtedy po raz pierwszy wystąpiliśmy publicznie.
Przyszłam tutaj do naszego wieczernika, żeby uwielbiać Pana Boga, Ducha Świętego w tym wszystkim, co tutaj będzie się działo.
Aby spotkać ludzi, którzy myślą podobnie jak ja, żeby to nie było coś takiego jak na co dzień, że skupiamy się na tym, co nie jest ważne, skupiamy się na słowie, które nie pochodzi od Pana, tylko aby uwielbić Pana w muzyce, w śpiewie.
Jestem tutaj otwarty na wszystko, co się wydarzy, bo nie można oczekiwać rzeczy wspaniałych, jak mogą się okazać tu bardziej wspaniałe.
Przyszłam tutaj wielbić Pana Boga, bo Pan Bóg jest dla mnie bardzo ważny w życiu codziennym i w każdej jednej chwili i pomaga mi codziennie z rodziną przejść przez to życie w ogóle codzienne. <laughs> Tak Go kocham, że Go wielbię. Daje mi tyle siły i energii Pan Bóg, że po prostu chcę Go wielbić.
Patronatem dzisiejsze wydarzenie objął Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup dr Wacław Depo, metropolita częstochowski. I pojedyncze oklaski, patronat medialny Tygodnik Katolicki Niedziela. Wielkie brawa dla tych, którzy na co dzień zajmują się zupełnie innymi rzeczami, ale poczuli takie ponaglenie, gdzieś przynaglenie, taki właśnie wezwanie Ducha Świętego, aby zrobić dzisiejszy koncert. Mówię o organizatorach Katolickie Stowarzyszenie Wiernych Nowa Ewangelizacja, na czele którego takimi dobrymi wewnętrznymi motorami jest Małgosia i Mirek Topolscy, którym bardzo dziękujemy za to wielkie.
Pięknie śpiewają. No, bardzo mi się to podoba, jak oni tutaj śpiewają.
Tak, dostałem zaproszenie od mojej dziewczyny, na które nie mogłem odmówić, więc jestem.
Też będą śpiewać moje siostry, kuzynka, znajomi, także będziemy tutaj razem, jak wielka rodzina, chwalić Pana Boga.
To po prostu moja dusza to jest niebowzięcie. <laughs> Tak mi się tutaj podobają takie piosenki, które się wielbi Pana Boga.
Daje to nam wzrost przeżycia, radość.
Dla mnie jest to tak bardzo ważne, że ten świat jest coraz gorszy, a powinno właśnie takie zespoły takie pokazywać, że można z Panem Bogiem iść przez to życie bardzo dobrze, również się cieszyć tym życiem codziennym i rodzinnym, że po prostu to jest coś pięknego być życie z Panem Bogiem.
Przede wszystkim chciałbym jakiejś fajnej muzyki posłuchać, tak? Bo jak koncert to w ten sposób, ale może coś więcej, to zobaczymy.
Jest naszym Ojcem, który nas bardzo kocha i chcielibyśmy, żebyście razem z nami powiedzieli to Panu Bogu. Twoje przykazania nie są trudne, gdy ufamy Ci. Dajesz nam swą łaskę poprzez wszystkie dni. Swoimi darami wciąż obdarzać pragniesz wszystkich nas. Dziękujemy Ci za dary, za ten łaski czas. Moje serce uleciało w modlitwie do Ciebie. Kocham Cię, kocham Cię, Ojcze mój w niebie. Kocham Cię, kocham Cię, Ojcze mój w niebie.
Kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, Ojcze mój w niebie.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Trzecia osoba boska, Duch Święty, to ta, o której mówi się, że wiemy o niej stosunkowo mało, najmniej, ale tak naprawdę On jest tą miłością, która nieustannie łączy Ojca i Syna, która przelewa się z jednej osoby na drugą, która jest między nimi, która buduje nierozerwalną więź między tymi dwoma osobami, więź rodzinną. Tylko Duch Święty może nam powiedzieć, jak jest to niewypowiedzialny dar, ta miłość Boża do nas, która jest w nas każdego dnia. To Duch Święty w nas ją budzi z uśpienia. To On jest siłą motoryczną, która pomaga nam tą miłością dzielić się z innymi. Prośmy o to, by wciąż nas odnawiał, by nas budował, bo zauważmy, Duch Święty jest tą wszechmocną, wszechpotężną siłą zwaną miłością, a jednocześnie jest kimś, kto przychodzi bardzo pokornie, dyskretnie, niezauważalnie, kto nie narzuca się nikomu z nas siłą. I On chce, byśmy Go zapraszali, byśmy dzięki Niemu napełniali się łaską, mocą, miłością i mogli żyć na co dzień tą miłością nie tylko w naszych deklaracjach, słowach, ale w konkretnych czynach.
Zapraszajmy Ducha Świętego, by pomagał nam kontynuować to wspaniałe uwielbienie, które już tu trwa, już się zaczęło kilka godzin temu i jest to dla nas niezwykła chwila, że możemy w nim razem uczestniczyć. Niech ten Duch będzie z nami i niech w nas pomaga, każdemu z nas chwalić Ojca, dziękować Ojcu, dziękować Synowi za te największe rzeczy, które czyni w naszym życiu, za to, że daje nam sens, że nas prowadzi, że kocha każdego z nas. Zapraszam każdego z Was do wspólnej modlitwy. Poczujmy się jak jedna wielbiąca Boga rodzina.
Serce, omyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.